Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy omawiać pozycję, jaką jest wojownik drugi. Wojownik drugi jest bardzo mocną pozycją, jak sama nazwa wskazuje, bardzo taką silną, wymagającą dużej stabilności, ale też budującą tą siłę. Zaczynamy w dosyć sporym rozkroku. Jedna noga jest z przodu, druga noga jest z tyłu, druga stopa jest z tyłu. Obie stopy są bardzo mocno przyklejone do maty. Palce przedniej nogi patrzą do przodu, tak samo jak przednie kolano, zgięte kolano. Druga stopa jest w takim wewnętrznym kącie. Czasem mówi się, że to jest kąt 60 stopni, czasem 45, natomiast chodzi o to, żeby ta stopa była tak naprawdę do wewnątrz skierowana. Dobrze, żeby przednia stopa przecinała linię tylnej stopy mniej więcej w połowie. To jest taka, powiedzmy, <clears throat> orientacyjne miejsce. Jest to przede wszystkim spowodowane tym, żeby te stopy nie były bardzo szeroko od siebie, czyli w takim ułożeniu szynowym, tylko raczej one są w bardzo, bardzo podobnej linii. Teraz stopy mamy mocno przyciśnięte do maty, przednie kolano jest otwarte, mocno odwiedzione. To wewnętrzne udo ja próbuję zrotować jeszcze na zewnątrz, czyli wewnętrzne udo rotuje na zewnątrz. Bardzo mocna pozycja. Teraz mogę usiąść niżej w biodrach, pilnując, żeby kolano nie przekraczało linii kostki. Bardzo ważne jest to, żeby kolano nie było zbyt daleko. Wtedy obciążenie na kolana jest zbyt duże i może to wywoływać różne nieprzyjemne konsekwencje. Teraz podciągam kość ogonową pod siebie, czyli chowam biodra pod siebie, wydłużając kręgosłup. Mogę również położyć ręce na biodrach i fizycznie po prostu złapać za nie i mocno wyciągnąć. Zaangażuję też brzuch, dlatego żeby był mocny. W brzuchu znajduje się mniej więcej ciężar ciała pomiędzy dwoma nogami. Bardzo mocna pozycja. Ręce są wyciągnięte na wysokości ramion, bardzo aktywne. W jodze winyasie większość pozycji, w zasadzie to wszystkie pozycje, aktywizują bardzo mięśnie ciała, dlatego te ręce również są aktywne. Dłonie są skierowane do podłogi. Ja patrzę na wprost, tam gdzie patrzy moja dłoń, kolano i palce u stóp. Spójrz do przodu. Tak jest. Najczęściej popełniane błędy to są nieaktywne dłonie, czyli te ręce sobie tak trochę wiszą. Zwracam uwagę na to, żeby je naprawdę aktywizować. Kolejnym częstym błędem jest to, że kolano bardzo mocno ciągnie do środka.
Staramy się otwierać naprawdę biodro, mocno trzymamy udem tą silną pozycję. Kolejną rzeczą jest często kompresja dolnych pleców, czyli mocne wygięcie bioder do tyłu, taka bardzo pogłębiona lordoza dolnych pleców, więc biodra uciekają za mnie, dlatego podciągam i zwracam uwagę na to, żeby wydłużyć kręgosłup. Kręgosłup ma naturalną krzywiznę, natomiast my staramy się w jodze naprawdę dbać o to, żeby ten kręgosłup był jak najprostszy. Jeżeli chcesz, jeżeli czujesz, że ta pozycja jest dla Ciebie za mocna i boisz się, że przy każdym kolejnym razie może to sprawiać Ci duży problem, co możesz zrobić? Kilka rzeczy. Możesz po pierwsze zmniejszyć rozkrok. To już daje odpocząć trochę nodze z przodu. Po drugie, ręce w górze. Jeżeli tutaj czujesz, że chcesz modyfikacji na ręce, możesz odłożyć również ręce na biodrach, to też jest ok. I spojrzeć po prostu do przodu. I ostatnią rzeczą, którą możesz zrobić, to minimalnie zgiąć kolano tylnie, czyli tak jakby troszkę zmiękczyć tą pozycję. Ona wtedy nie będzie taka bardzo, bardzo silna, bardzo dużego dawała obciążenia dla ciała. Jak zegniesz minimalnie kolano, to cały czas wykonujesz wojownika drugiego, to jest cały czas ta sama pozycja, natomiast będzie dla Ciebie dużo bardziej komfortowa. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli masz jakieś pytania a propos wojownika drugiego, pisz w komentarzu i zapraszam na kolejny filmik z serii Master Pose. Do zobaczenia.